This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through.
Witam, z tej strony Master. Dziś skomentuję dla Was swoją powtórkę na czołgu Löwe na mapie Malinovka yy, w Plutonie z Konradem oraz Egonem, czyli moimi clanmatesami tak zwanymi. Ogólnie jest to bitwa moim zdaniem bardzo ładna. No, Löwe to jest niemiecki czołg ósmego tieru Prem Tank, kosztuje dwanaście i pół tysiąca golda, posiada dwieście trzydzieści cztery milimetry penetracji na zwykłej pesce, na których jeżdżę, oraz trzysta dwadzieścia średnich obrażeń, pięć strzałów na minutę, czyli to jest około, czyli to jest jakieś dwanaście sekund. Tak. No i tutaj jest wykorzystanie yy, jakiś strzał, taki sobie, żeby strzelić. Za dużo pocisków najwidoczniej miałem. No i to jest y, ta taktyka, którą bardzo lubię. Jest, y, jestem w stanie polubić tą mapę. Z tego powodu, jak mnie wyrzuca z tej strony, to zawsze jadę. No chyba że jestem T dwadzieścia osiem. A ten T dwadzieścia osiem to jeszcze nie jest T dziewięćdziesiąt pięć, żeby przyjmować nie wiadomo jakie obrażenia. Löwe jest dosyć wolny. No właśnie, tutaj strzał od T trzydzieści cztery dostałem. No ale wynik jest ładny, naprawdę. Tutaj y, największa mm, problemem jest doj-, dojazd. Ja tutaj stwierdziłem, że nieważne co się stanie, jadę do przodu, bo mm, po prostu, no pojadę do przodu, bo będzie ta nudna mapa, nie będę y, się tutaj męczyć przez piętnaście minut y, i czekać na ten remis, tylko pojadę, może mi się uda, albo zginę po drodze, bo Löwe nie jest jakiś y, szybkim czołgiem i po prostu powolny toczy się do przodu. Ogólnie lubię bardziej T trzydzieści cztery. O, tutaj jakiś, nie wiem, po co strzelałem. No i się udało, praktycznie nie straciłem w ogóle H P. Tam jakaś niewielka. Teraz tak patrzę, że mam chyba dużą manię jakąś bawienia się scrollem. Dobra. Tutaj muszę chwilę uważać. No bo jednak jest ten y, i, i trzeba jakoś wyjechać na niego tak, żeby nie stracić tego H P. Ogólnie tutaj główną y, taką jakby ciekawą rzeczą w tej bitwie. O, tutaj strzał właśnie. Löwe jest w ogóle bardzo celnym czołgiem. Oka, tutaj K V trójka stokowa na mnie wyjeżdża. Ja wiedziałem, że mogę spokojnie zająć się tymi dwoma czołgami, bo Yy, ci goście są po lewej, są przeze mnie spotowani, jak się wyjadą, to koledzy, którzy się skampili, będą mieli przestrzał. No gościu mnie zramował i przez to zabrał mi trochę H P. W tym momencie jest o wiele lepiej dla mnie, że podjechał tak blisko mnie, bo będzie mu ciężko mi cokolwiek zrobić. Zresztą i tak jest stokowy, więc nie byłoby... Tutaj dobijam sobie K V trójkę. Tą fa-, na tą V cały czas mają przestrzał, yy, koledzy z drużyny. Może uda mi się go dobić, albo dobije go ktoś inny. Zawsze jest damage po moim spocie. No i teraz T trzydzieści cztery jest obrócony, mogę spokojnie oddać w niego strzał. Wieżę ma obróconą, a nie, tu jest jeszcze is po drodze, no to T trzydzieści cztery jednak chciałem oddać strzały, to był błąd, ponieważ nie wiem, czy się odbiłem, czy nie trafiłem. No, o, T trzydzieści cztery. W ogóle Löwe ma dosyć mocną wieżę. On ma na y, przednim pancerzu wieży sto dwadzieścia milimetrów niby, ale naprawdę potrafi dużo odbić. Przód wieży Löwa. Sam Löwe mocno mo-, opancerzonym czołgiem nie jest, ale jak się nim dobrze ustawić, naprawdę może sporo odbić. Już jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden obrażeń, to nie jest jakaś kosmiczna liczba, ale no spotuje cały czas i to, co na końcu bitwy wyjdzie, jest naprawdę dosyć ciekawe, szczególnie że Löwe jest śmiesznym czołgiem. No i średnio się... O, tutaj dostałem prawdopodobnie we własne wieży, ale po strzale mogę spokojnie przycelować już tą T trzydzieści cztery, <coughs> która niedługo prawdopodobnie zginie. A o, albo zabita przeze mnie, albo przez kogoś z mojego teamu. Tutaj przycelowanie. Celuję cały czas ten weak spot, co ma T trzydzieści cztery na wieży, jednak nie udaje mi się niestety jej, y, przebić. Czas na R K M A. Boję się, że dostanę. Tak, powinien dostać tutaj shota, ma, ma już dwa tysiące damage'u, czyli jakiś tam zarobek byłby z tej bitwy. Schował się skubany niestety, ale nadal go spotuję. No, tutaj czas wyjechać z dziury. Właściwie, y, przy pomocy czterech skampionych się czołgów udało mi się wybić tutaj bazę. Ja spotowałem, tam zrobiłem też troszkę damage'u. No, myślę, że to jest naprawdę dobra taktyka, bo nie nudzi-, nie nudzimy się, nie nudzimy się na pewno. A możemy sporo tutaj zrobić i mm, na takim czołgu jak Löwe, już zaspoileruję, zdobyć służbę patrolową. To jest jednak coś ciekawego, w ogóle chyba nawet to w opisie napiszę, więc trzeba jakoś zachęcić do obejrzenia tego filmiku, nie? No, jadę tutaj sobie tym Löwem radośnie. Właściwie już miałem to gdzieś, e, czy zginę, czy przeżyję. Właściwie chciałem jeszcze, yy, zrobić trochę damage'u.
Löwe za szybki, jak już mówiłem, nie jest, więc trochę to trwa. To jest ten S pięćdziesiąt jeden, ja się trochę boję, bo Löwe ma nie najlepszy zasięg widzenia, on ma yy, czterysta zasięg. Nie, to w sumie nie, nie, nie najgorszy. No i przykleiłem się właśnie do budynku, żeby mieć przestrzał na tych, co są z przodu, ale też yy, chronię się przed artylerią, która może w każdej chwili mi we mnie strzelić. I tutaj czterdzieści trzy próbował mnie objechać, jeżeli taki był jego pomysł. Ale w pewnym momencie się yy, zrezygnował z tego. Stwierdził chyba, że nie da rady, poddał się. Już wracając jeszcze do celności Löwa, tak szybko wspomnę, że ma zero przecinek trzydzieści trzy celności, a yy, celuje dwa przecinek dziewięć sekundy, czyli celuje długo, ale jest bardzo celny, więc nie trzeba czekać na maksymalne skupienie. Tutaj wyjechałem dosyć mocnym tym side scrapem tak zwanym. Jednakże T czterdzieści trzy nie ma jakiejś epickiej yy, penetracji, to on właśnie poczekał, aż strzelę. Zdetrakował mnie. W tym momencie może oddać jeszcze jeden strzał. Ja też go detrakuję. Odbija się od skontowanego tak jakby mojego boku. Naprawdę, T czterdzieści trzy ma słabą penetrację, więc takie... Chyba zabrał mi trochę H P w sumie. A więc takie skontowanie... O, dostałem od arty właśnie. Wystarczyło. Tutaj muszę szybko wjechać do dziury. T trzydzieści cztery stoi po lewej. Udało mi się ledwo co uniknąć strzału. Ja właściwie... Szkoda, że nie nagrałem tam tej bitwy na żywo, bo było to dosyć emocjonujące. Jak widzieliście poprzednie moje bitwy chyba na... Jeśli widzieliście poprzednie moje bitwy yy, te z serii Pluton z Masterem, to wiecie, co się dzieje czasami na T S-ie. Tutaj strzał, właśnie to jest ten weak spot i tutaj od artylerii pięć H P mi zostało. Naprawdę dużo szczęścia, ale też no... To Martę w ogóle powinien usunąć z wota. Tu się... Niestety się odbiłem i jest coraz gorzej, jest coraz gorzej, naprawdę. Mm. Ale może uda się jeszcze, bo ja ogólnie Löwe przeładowuję szybciej niż T trzydzieści cztery. Zadaję mniejsze, zadaję mniejsze obrażenia, ale przeładowuję szybciej. O, i tutaj miałem znowu dużo szczęścia. Podświetliłem tą artylerię, może ktoś ją łaskawie zdejmie. I tutaj niestety zdjął mnie jakiś Jackson. Oczywiście gracz dobry, to trzeba mu przyznać. Jednak no taki paradoks, że tu walczyłem z jakimiś czołgami ósmych tierów, tutaj artyleria, a co mnie zniszczyło? Szósty tier. Tedek szóstego tieru. Zaraz pokażę wyniki tej bitwy, które były dosyć ładne. No i tutaj jeszcze widzimy, co zrobiłem właściwie w tej bitwie. Tak więc sto pięćdziesiąt trzy tysiące kredytów zarobionych na premce, prawie pięć tysięcy expa razy dwa z premką, trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć obrażeń. Patrol duty, czyli służba patrolowa, w ogóle to jest coś niesamowitego na Luwie. Jeśli któryś ma, jeśli ktoś z was ma Luwa, to wie, że zdobyć na nim służbę patrolową to nie jest coś normalnego, to nie jest coś zwykłego, jest to naprawdę nadzwyczajna rzecz.
cztery tysiące sto trzynaście podświetlonych obrażeń, właściwie cała lista podświetlonych, y, przeciwników. Bardzo ładna bitwa. Malinówka to jest mapa, która jest dosyć nudna, ale jednak jeśli gramy od tej strony, to możemy sporo zmienić. Właściwie zadałem top damage i jeszcze przyjąłem na siebie sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt obrażeń. Zadałem sam trzysta trzydzieści, trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć, cztery tysiące sto trzynaście przy-, y, wyspotowałem, więc dużo zrobiłem, bo i dużo samemu zrobiłem. I samemu sporo przyjąłem, a także dałem damage innym po moim spocie. Także tutaj wyszedłem aż sto dwadzieścia siedem tysięcy, y, d-, tego damage'u, Boże, sto dwadzieścia siedem tysięcy kasy na plusie. Przejechałem półtora kilometra, bitwa wygrana w osiem minut. Ogólnie bardzo łatwa, na, ład, łatwa, Boże, ładna bitwa, więc ja dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało, no nie wiem, czemu miałoby się nie podobać. I jeśli wam się to podobało, to dawajcie łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z tymi bitwami, czyli powtórkami, bitwami na żywo lub bitwami komentowanymi przeze mnie, nadesłane przez widzów, to możecie zasubskrybować ten kanał, wam naprawdę polecam, tu się będzie pojawiać dużo bitew z WOTA, czasami może jakieś inne gry będą się pojawiać. A ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia w następnej bitwie, cześć!